Ja chciałam, żeby po prostu zmierzyli różnicę i odjęli nam tą różnicę. Powiedzieli, że nie, anulują. Ktoś popełnił błąd.
Złota medalistka Igrzysk Europejskich, rekordzistka imprezy Ewa Swoboda 11.09. Duży uśmiech po starcie. Jesteś zadowolona z tego wyniku i z tego, co pokazałaś na bieżni?
Z wyniku jestem średnio zadowolona, bo chciałam troszeczkę szybciej, ale niestety dzisiejsza pogoda mi na to nie pozwoliła i po prostu ten stres, jak stałam tam przed blokiem, Boże Święty, ja się dawno tak nie stresowałam, tak się bałam, że zrobię falstart albo cokolwiek, jakaś taka mega duża odpowiedzialność na mnie była, że nie muszę tego wygrać, ale bym bardzo chciała i też tak jak mówiłam wcześniej w wywiadzie, pomyślałam sobie o tym rekordzie mistrzostw 11-11 event lalowy z 2015 roku, mówię, kurde, dam radę, przecież ja już biegałam szybciej w tym sezonie, dlaczego nie? Udało się, no i ten medal. To chyba duże wyróżnienie jest, co? Bo tak, kurde, no,
Mówisz o tej odpowiedzialności, to świadczy o takiej twojej sportowej dojrzałości, no bo od niedawna zaczęłaś biegać w sztafecie, tam też jest odpowiedzialność za drużynę, no bo był moment, że nie biegałaś.
jak nie od niedawna, bo miałam kontuzję korony.
Dokładnie. I wróciłaś i dojrzale do tego podchodzisz. Teraz też mówisz o tym, że bałaś się tego falstartu, no bo to jednak wpłynęłoby na wynik całej drużyny. To jest taka twoja dojrzałość sportowa, kolejny etap sportowej dojrzałości Ewy Swobody.
Jak tak mówisz, to tak jest, zostańmy przy tym. Tak, myślę, że tak, no bo z jednej strony masz, jak startujesz, nie wiem, sam na meetingach, na Mistrzostwach Polski, gdziekolwiek, no to tylko ty jesteś odpowiedzialny za swój wynik, za swój start. Zrobisz falstart, no trudno, nikt do ciebie nie ma pretensji, a tutaj <sighs> no zrobić falstart to jest 0 punktów, a 0 punktów, a 16 punktów, czy tam 15, 14, nawet 1 punkt, no to jest duża różnica.
Wynik by nic nie zmienił w klasyfikacji, nadal byłabym piąta, ale uważam, że to jest po prostu karygodne. No, że została mi odebrana szansa na tak naprawdę sezon best.
Jak czułaś się w tych kolejnych pchnięciach? Rozgrzewona już tam? Czy w trakcie?
Poddenerwowana i oczywiście zaczął boleć mnie łokieć, ale to jest w ogóle już nie ma żadnego znaczenia. No, chyba wszystkie byliśmy lekko poddenerwowane, bo ten konkurs nagle zaczął się wydłużać. Powinnyśmy skończyć o wiele wcześniej. Cały czas był jakiś tam błąd. Później poinformowali nas, że pierwsza kolejka zostaje anulowana. Ja chciałam, żeby po prostu zmierzyli różnicę i odjęli nam tą różnicę. Powiedzieli, że nie, anulują. Ktoś popełnił błąd i tyle.
Powiedz, no wiadomo, że jesteś tutaj zdenerwowana, ale oczekujesz 5, czekamy na twoje osiemnastki kolejne i tak dalej. Daleko ty jesteś od tych wyników? Czy jeszcze w tym sezonie jesteś w stanie się poprawiać, czy czujesz, że to nie jest to?
Dzisiaj byłam przygotowana spokojnie na 17,70 i kto wie, jak potoczyłby się konkurs, ale tak naprawdę teraz to możemy tylko gdybać. No, zostało mi jeszcze kilka startów do Mistrzostw Polski, zobaczymy. Fajnie, bo pchnęłam te 17 metrów, chociaż tyle. Załapałam jakieś tam punkty do rankingu, może trochę moja pozycja w rankingu się poprawi. No i tak byłabym piąta, ale no niestety najlepszy wynik w sezonie został mi odebrany i
50,34. Dobry czas jak na Stadion Śląski. Zadowolona po tym biegu?
No nawet dobry czas, jestem trochę <laughs> zadowolona, trochę nie, bo wiem, że stać mnie na lepsze bieganie i naprawdę tak nastawiałam się na ten start. Wiedziałam, że wygrać będzie ciężko, ale bardziej na czas się nastawiałam. No nie jest może tak, jak do końca chciałam, ale też biegło mi się dosyć ciężko.
Są punkty bardzo duże dla drużyny w drużynowych Mistrzostwach Europy, ale jest też medal Igrzysk Europejskich, więc to tak chyba lepiej się nie dało.
Dało się, mogło być pierwsza, ale tak, no jest dobrze, właśnie tu się biega głównie dla drużyny, więc odstawiam troszkę ten czas na drugi plan, bo faktycznie te 15 punktów to uważam, że to jest w takiej stawce dobry wynik i tego trzeba się trzymać.
Mogło być pierwsze. A ten medal Igrzysk Europejskich, on ma jakieś znaczenie, wartość, czy bardziej jest te drużynowe Mistrzostwa Europy?
No dla mnie bardziej drużynowe Mistrzostwa Europy, tak naprawdę Igrzyska Europejskie, no pierwszy raz startuję na takiej imprezie, więc taka nowość trochę dla mnie. Fajnie, że jest ten medal, no ale jakoś zawsze te drużynowe Igrzyska Europy były dla nas dosyć ważną imprezą i byliśmy 2 lata temu, 4 lata temu pierwsi, więc chciałabym, żebyśmy tu no może nie powtórzyli, ale żebyśmy byli na pewno na podium.
Pani Natalio, my to tak ledwo oddychamy stojąc. Jak się biegnie w takim
No ciężko, ciężko czuć to, może też dlatego mi było tak ciężko, bo faktycznie ciężko się oddychało i po biegu też było mi bardzo ciężko.
A to, że tuż przed biegiem tak trochę pokapało z nieba, to miało też jakiś wpływ na bieżnię i jak to odbierałaś?
No jedynie co, że faktycznie tak paruje bardziej, bo gdzieś tam to spadło i zaraz zaczęło się suszyć, więc faktycznie wydaje mi się, że przez to było jeszcze tylko bardziej duszno.